Ladies and gentlemen, panie i panowie, przed nami walka wieczoru organizacji The Best Phone w wadze lekkiej. W niebieskim narożniku Samsung S25 Edge i w czerwonym narożniku najnowsza Motorola Edge 70. Kto wygra to starcie, kto będzie lepszy, dowiemy się już za kilka minut. Zapraszam na pojedynek. Cześć! Jeśli tutaj jesteś, to znaczy, że szukasz swojego nowego, cienkiego telefonu poniżej 6 mm. Dzisiaj tak zwana bitwa cieniasów, czyli Motorola Edge 70 i Samsung S25 Edge. Zaczynamy od specyfikacji. Jeśli chodzi o rozmiary, Motorola jest trochę dłuższa, Samsung za to jest trochę szerszy. Waga podobna, delikatnie cięższy Samsung. Bateria i tu ogromna przewaga Motorola, ogniwo węglowo-krzemowe 4800, a w Samsungu 3900. Oba telefony znakomicie wykonane, tył Motorola skóra wegańska. I tutaj wyższa odporność Motorola IP69 kontra IP68 Samsunga. Blisko trzykrotne szybsze ładowanie Motorola w stosunku do Samsunga. Oba telefony możecie dostać w tej samej konfiguracji, 12 GB RAMu, maksymalnie 512 pamięci masowej. Dużo szybszy procesor Samsunga, ale czy w rzeczywistości jesteście w stanie to zauważyć? Nieco wyższa rozdzielczość matrycy Samsunga, ale dużo wyższa jasność wyświetlacza Motorola. Aparat Samsunga na papierze powinien być lepszy, ale czy tak w rzeczywistości będzie, przekonamy się już niebawem. Z kolei aparat do selfie wydaje się być trochę lepszy w Motorola. Zobaczymy. Ale jak się okazuje, specyfikacja to nie wszystko. Zaczynamy od testu aparatu. Zapraszam! Ostrzejsze zdjęcie na Motorola, wyższy kontrast i co ciekawe, ładniejsze rozmazanie tła. W przypadku tego zdjęcia na Samsungu cała seria zdjęć z błędami to jest najlepsze. Jak widzicie, rozmazanie nie w tym miejscu co trzeba, gorsza ostrość. Tu w przypadku Motorola też możemy zaobserwować wyraźnie wyższą jakość zdjęcia, więcej detali. I tu w przypadku Motorola zdjęcie jest bardziej żywe, ostre, bardziej kolorowe w stosunku do Samsunga i większa ilość detali, mniej szumu. Zdjęcie wieczorem i też więcej detali, mniej szumu w przypadku zdjęcia Motorola w porównaniu do Samsunga.
Aparat szerokokątny, jak się przyjrzycie z bliska, nieporównywalnie większa ilość detali zarejestrowana telefonem Motorola. Przybliżenie podwójne i tutaj wyraźnie widać na Motorola więcej detali i wyraźnie mniej szumów niż na Samsungu. Samsung zaczyna używać aparat szerokokątny zamiast podstawowego, co skutkuje ogromną ilością szumów i mniejszą ilością detali w stosunku do Motorola. W przypadku zdjęcia selfie na Samsungu błąd nad moją głową rozmazania tła, a jak przyjrzymy się bliżej, Motorola o wiele więcej detali, mniej szumów w stosunku do Samsunga. Zdjęcie portretowe razy 2 w przypadku Hani. Jak się przyjrzymy z bliska, dużo więcej detali zarejestrowanych za pomocą telefonu Motorola i dużo mniej szumów w stosunku do Samsunga. Tutaj ogólny odbiór zdjęcia to rzecz gustu, jednak jak się przyjrzycie z bliska, trochę więcej detali rejestrowanych telefonem Motorola w stosunku do Samsunga. Zdjęcie szerokokątne, bardziej żywe na Motorola i jak widać z bliska, wyraźnie więcej detali w stosunku do Samsunga. Podwójne przybliżenie, na pierwszy rzut oka podobnie, jednak jak powiększymy zdjęcie, wyraźnie widać, że Motorola jest tutaj nieporównywalnie bardziej ostra. Kolejne zdjęcie z aparatu szerokokątnego, bardzo porównywalnie, jednak na przybliżeniu znowu widzimy więcej detali i mniej szumów w przypadku telefonu Motorola. I kolejny raz na przybliżeniu, bardziej żywe zdjęcie z Motorola, mniej szumów i dużo więcej detali w porównaniu do Samsunga. Zdjęcie w nocy, dużo większa dynamika zdjęcia Motorola i bardzo, bardzo duża różnica, jeśli chodzi o ilość szumów. Knockout Samsunga. Przybliżenie razy 10 to sztuka dla sztuki, jednak jeśli mamy wybierać, trochę więcej detali na Motorola, trochę lepsze kolory w stosunku do Samsunga. Tutaj oba zdjęcia bardzo podobne, jednak Samsung trochę bardziej wyostrzył scenę i w rezultacie zdjęcie Samsunga jest trochę, trochę bardziej ostre. Tutaj kolejne zdjęcie, gdzie Samsung niesamowicie odstaje, dużo gorsza kolorystyka, o wiele większa ilość szumów i mniejsza ilość detali zarejestrowana za pomocą telefonu Samsunga. Kolejne zdjęcie w nocy i więcej detali, mniej szumów zarejestrowanych za pomocą Motorola, co widać wyraźnie na powiększeniu. I kolejny raz Motorola, dużo wyższa dynamika obrazu, mniej szumów i wyraźnie wyższa ostrość w stosunku do telefonu Samsunga. Na pierwszy rzut oka zdjęcia podobne, jednak jak powiększymy, zobaczycie, ile więcej detali jest w stanie zarejestrować Motorola w porównaniu do Samsunga. Kolejne zdjęcie, kolejna wygrana Motorola, nieporównywalnie wyższa ilość detali i ostrość w stosunku do Samsunga.
Tutaj dla odmiany, jak przyjrzymy się bliżej, Samsung zarejestrował trochę subtelniejsze detale, więc w tym wypadku Samsung wypadł lepiej niż Motorola. Kaczki z daleka, oba zdjęcia średniej jakości, jednak jeśli mam wybierać, to Motorola tutaj wypada wyraźnie lepiej niż Samsung. Wyraźnie wyższa jasność zdjęcia zarejestrowane Motorolą i jak się przyjrzycie, dużo więcej detali i mniej szumów również zarejestrowane za pomocą Motorola Edge 70. I tutaj Samsung kolejny raz używa aparat szerokokątny zamiast podstawowego, co skutkuje dużo gorszą jakością obrazu w porównaniu do Motorola Edge 70, dużo więcej szumów i mniej detali. Wielkie zaskoczenie i rundę fotograficzną bezapelacyjnie wygrywa Motorola Edge 70, która nie popełnia takich błędów jak Samsung. Nie wykorzystuje aparatu szerokokątnego do zdjęć tele, co jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Lecimy dalej. Wydajność. I tu tym razem punkt dla Samsunga, który posiada procesor dwukrotnie szybszy od Motorola. Ale, szanowni, nie jesteście w stanie tego zauważyć. W benchmarkach tak, w normalnym użytkowaniu nie. Interfejs Motorola chodzi naprawdę szybko, gry chodzą szybko, nic się nie laguje. Z drugiej strony weźcie pod uwagę to, że szybszy procesor to również większe zużycie energii, co w przypadku mikroskopijnego ogniwa Samsunga jest kolejnym problemem. Wyświetlacz. I tak, Samsung ma niewielką przewagę, jeśli chodzi o rozdzielczość ekranu. Z kolei w Motorola zastosowano jaśniejszy panel, 4500 nitów. I to zobaczycie gołym okiem. Punkt dla Motorola. Wytrzymałość. I tak Samsung IP68, Motorola IP69, jak również spełnienie bardzo rygorystycznego standardu MIL STD 810H. Runda dla Motorola. Bateria. I tu Samsung, moi drodzy, ląduje na deskach. S25 Edge i 3900 mAh to stanowczo za mało. Ładowanie z prędkością 25 W zajmuje do godziny 40 minut. W tym przypadku nie możecie liczyć na cały dzień pracy, a to jest nie do zaakceptowania. Masz niewiele czasu? Zapomnij o Samsungu. Motorola z ogniwem węglowo-krzemowym ma 4800 mAh i ładowanie 68 W. Naładujesz ją ponad dwa razy szybciej i sam telefon wytrzyma o 25% dłużej niż Samsung. Cena 3499 zł za Motorola Edge 70 i dochodząca kwota do 5000 zł za Samsunga S25 Edge to stanowczo za dużo. Ale w tej chwili jesteście w stanie wyhaczyć znakomite promocje. I tak, w plusie 800 zł cashbacku, co daje nam za Motorola znakomitą cenę 2699 zł. I co ciekawe, dla każdego kupującego po zarejestrowaniu słuchawki, smartwatch tag i super szybka ładowarka, wszystko w wartości 1100 zł. I teraz ciekawostka. Pokazałem oba telefony 14 wybranym osobom. I co ciekawe, tylko dwie wybrały Samsunga. Ciekawe, prawda? O podzielenie się swoimi odczuciami poprosiłem Hanię, która otrzymała każdy z telefonów dokładnie na jeden dzień. I posłuchajcie, co Hania myśli, który telefon był dla niej lepszy.
Haniu, dziękuję za poświęcony Twój czas. Dostałaś telefony po jednym dniu i powiedz mi, co sądzisz, który według Ciebie telefon jest dla Ciebie lepszy?
No to jeśli chodzi o jakość zdjęć, to bardziej mi się podoba jakość w Motoroli, ponieważ ma lepsze kolory, bo w Samsungu te kolory są takie smutne, a w Motoroli są takie żywe i ciekawsze niż w Samsungu, bo w Samsungu to jest po prostu takie nudne.
Dlaczego? Mhm. Nudne. A jeśli chodzi o baterię, co sądzisz?
No to od razu zauważyłam, że Motorola mi dużo dłużej wytrzymała. Mimo że korzystałam z obu telefonów mniej więcej tyle samo czasu, to Motorola jednak dużo dłużej wytrzymała z tą baterią.
Mhm. A jeśli chodzi o wygląd?
Jeśli chodzi o wygląd, to chyba bardziej mi się podoba wygląd Motoroli, bo jest taki ciekawszy.
Ale ciekawsze w jakim znaczeniu?
No, że te aparaty mają takie niebieskie i jest taki żywszy, lepsze ma kolory, plus fajny ma tył taki.
To taka wegańska skóra, powiedzmy, tak?
Mhm.
Czyli Twój wybór jest jaki?
Motorola.
Super. Dziękujemy bardzo. Jak dla mnie to totalny knockout. W bitwie cieniasów bezapelacyjnie wygrywa Motorola EDGE 70. Jeśli szukasz lekkiego, cienkiego smartfona o świetnej specyfikacji, wybór jest tylko jeden. Motorola EDGE 70. Lepszego cieniasa nie znajdziesz. Biegnij do sklepów, bo promocje niebawem się kończą. Polecam! Jeśli podoba Ci się to, co robię, proszę, kliknij lajka, zasubskrybuj, a nie będziesz zawiedzionym. Niedługo kolejne recenzje i testy. Do następnego. Cześć!